Że Salezjanie wywołali proces, który doprowadził, że ten ósmego września ubiegłego roku to był spektakl. Spektakl zorganizowany przez sąd, policję, dziennikarzy, co tu były jakieś dwie, dwa szwadrony policji, jakiś sztab antykryzysowy, a ja tym się w ogóle nie przejmowałem. Jak wierni pamiętacie, to przyszedłem na środę wieczorem, wieczorem była msza święta o dziewiętnastej i na kazaniu powiedziałem, że rzeczy, które mam, przynależą do was, drobne rzeczy, resztę pakuję. Co jest wasze, to proszę zabrać. No i całą noc tutaj pakowaliśmy samochód. Rzeczy najważniejsze kościelne były zabrane, to przynależą do, do katolików. No i przewieziony do domu, którym jestem, towarzyszył naszemu pakowaniu y, pan y, nie, nieodżałowanej pamięci jeszcze nie, czy odżałowa, bo jeszcze żyje pan, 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 pan Hewusz, jeszcze się nie spalił w spalarni, w której spala nieboszczyków. Robił z tego filmik, później to gdzieś tam w jakimś forum publicznym głosu czy czego, to jakiejś wielkopolskiej tutaj portala puszczał. No, w każdym razie od roku czasu przebywam w Baranowie, tam odprawiam mszę świętą. Jak przy, wyszliśmy tutaj z domu około szóstej rano, już nie odprawiałem ósmego mszy świętej. Yy, poszliśmy, nie wiem jak pamiętacie, tam kawę postawić, chciałem postawić tym różnym dziennikarzom, czcigodnym wiernym. Pojawiły się jakieś różne szemrane osoby, także osoby świątobliwe. Pan Robert, który przyjechał z Warszawy, już nie było żadnych innych tam. W każdym razie przyjechałem z panem o którejś tam porze do domu, no i było pytanie, trzeba odprawić mszę. No i, i najpierw msza odprawiana u pana w pokoju tym sali na górze, ku wschodowi, szczęśliwie od Bożego Narodzenia, od Wigilii odprawiana w wydzielonym małym pomieszczeniu, które troszeczkę jest większe niż tutaj kaplica, cela, ale, ale, ale jest wyłączne pomieszczenie, w którym do dzisiaj, do dzisiaj trwają jakieś, jakieś no, prace konieczne. W każdym razie miejsce tutaj, w którym przebywałem, Poznań Wroniecka, przebywałem tu od pierwszego sierpnia dwa tysiące piętnastego do ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc to jest siedem lat. Jeszcze nigdzie jako salezjanin tak długo nie zagrzałem miejsca. Podczas bytowania u pana ministranta przez ten rok zmieniłem trzy razy pokoje, żeby tam móc przystosować dom i kaplicę do tych celów, które z jednej strony są stałe, jakoś się też u, ustalają ze względu na Na charakter domu i, i daj Boże, no, że, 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 że trzeba Panu tak żyć, żeby żona zawsze mogła wrócić. W każdym razie ja Panu Bogu za ten czas miniony dziękuję. To, o czym tu w modlitwie mówiłem, Salezjanie mnie na trwałe wyleczyli z modernizmu, za co im jestem wdzięczny jestem, że mnie przyjęli do zgromadzenia, co uważam, że uczynili ważnie, natomiast wygnali mnie na sposób nieważny. Wobec Kościoła te decyzje są nieważne, nielegalne, w związku z tym się w ogóle z nimi od strony sumienia nie, nie rozliczam, dlatego że Kościół katolicki zawsze broni prawdy Bożej, a nie ją atakuje, broni liturgii katolickiej, a nie ją atakuje i broni ostatecznie dobra dusz, a nie na dobra dusz nastaje. Wobec wiernych, którzy, którzy przychodzili tutaj do kościoła, potem do kaplicy celi, inspektor Pizoń miał tylko jedną, jedną receptę. Proszę ich odesłać do domów, mają u siebie w parafii opiekę duszpasterską. W żadnej z parafii, gdzie ci wierni przynależeli, nie było mszy świętej w rycie rzymskim. Do tego jeszcze każdy kapłan, do którego by się udali, był albo kapłanem na statusie indultowego, al, czyli odprawia mszę świętą w rycie rzymskim w ramach hobby, bo się musi wywdzięczać nowej mszy, albo kapłan kapłańskiego Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego, który ksiądz inspektor wiedział, że są w statusie dla oficjalnych struktur kościelnych jakby suspendowanych. I tam mnie słał i tam mi w domyśle kazał posyłać wiernych. No więc na tamten czas było to nie do pomyślenia i w związku z tym przyszły konsekwencje. W każdym razie za ten czas minionego roku od eksmisji należy Panu Bogu dziękować. Także, że pan Bobek, który mi groził, komornik sądem, że, że tutaj ta kieszonka, która się odpinała księdzu Olejnikowi, to jest taka tajemnicza kieszonka, ja w niej miałem letnią sutannę, który wyciągał kopertę i dawał tam panu Bobkowi przy tabernakulum, że tam były relikwie, przepraszam, bym podniósł, dziękuję. Mnie oskarżył, jak tego filmu nie wycofam, to, to się spotkamy w sądzie. Ja filmu nie wycofałem, a on sprawy do sądu nie wniósł, więc wolał, żeby się smród jednak nie, nie rozniósł. Tak mu tam widocznie Olejnik, widocznie Olejnik wiedział, że tam relikwii nie ma, tylko no pytanie sto, dwieście, pięćset, tysiąc, dwa tysiące plus minus, a może list jakiś gratulacyjny, albo list od Franciszka, albo miłe, ciepłe słowa od księdza inspektora, nie wiem co, w każdym razie na pewno nie relikwia. Należy Panu Bogu dziękować. Dzisiaj jest za to wszystko, co się wydarzyło, że msza się sprawuje, niechby się działo, co się działo, ksiądz mszę odprawia. Bogu niech będą dzięki. Ksiądz Jan. I co jeszcze, że jest dzisiaj Narodzenia Matki Najświętszej, jutro mamy ruszyć z pielgrzymką.
Tyle możecie wystać tutaj na, na słońcu, wyklęczeć. O dwunastej już tu byli czcigodni wierni. Pytajcie się, czy nie jest tak, że należałoby na jutrzejszą pielgrzymkę udać się, tym bardziej, że ktoś tam z moich bliskich pojedzie na pogrzeb do, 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 do cioci. Trzeba, żeby ktoś jako od strony rodzinnej był. Chociaż na cmentarzu, później w domu, jak jakieś przyjęcie będzie, pogrzebowinę, czy jak to nazywają. No ale bardziej od tej strony, tym bardziej, że, że, że no gdyby tak było, Państwo Joniakowie mi pamiętają, że ksiądz, ksiądz w naszym domu obraził ludzi. Ja nie pamiętam czym, ale być może komuś mówiłem o zbytniej wadze, którą sam zaczyna mieć z tytułu gotowania dobrego siostry, no i, i czy, czy gdyby było, że szedłem raz i mnie spotkało jakieś słowo księdza, które mnie hamuje, to znaczy, że nie byłem ze względu na z, z, Boży, Bożą motywację. Więc tym bardziej by należało, jeśli mogę, to chcieć być, jeśli chcę, to prosić Pana, żeby mógł, a może być, że nie chcę, a powinienem był, żeby chcieć. Żeby chcieć. Dlatego, że nie wolno nam na pielgrzymkę chodzić z czysto ludzkich motywacji. Pielgrzymka nie jest spacerem, nie jest turystyką, jest pokutą, jest ekspiacją. Mamy obowiązek pokutować, czynić ekspiację, modlić się o biskupa, biskupów katolickich dla Polski, tym bardziej jak, jak wiemy, że mamy takich, no, którzy już są, widzę, patrz, biskup Michał, który się do nas nie przyznaje do naszej modlitwy. Widocznie czeka, że najpierw mu złożymy homagium, czyli uznamy w nim biskupa i powiemy, będziemy Cię słuchać, jaśnie Panie, to wtedy nam za naszą modlitwę podziękuje. Rzecz, że jak my się modliliśmy, to my nie modlimy się, konkretnie się modliłem za księdza Jacka, ale za tego, za tego, tylko o biskupa. Jeżeli jakiś biskup zostaje wyświęcony na pewien sposób, jest dłużnikiem tych, którzy się o ten fakt modlili. Widocznie ksiądz Michał nie ma takiego, biskup Michał takiego albo rozeznania wiedzy, albo takiego poczucia z prostego powodu, jak wykonuje zawód prawnika albo wykonywał, no to moralność jest taka, jakiej my się w sądach napatrzyliśmy, że naprawdę tylko współczuć. Mamy powód jeździć na pielgrzymki każdego miesiąca, upraszać Matkę Najświętszą o wielkie łaski przed różnymi próbami. Już stanęliśmy, staniemy przed większymi. Potrzeba każdemu z nas większych łask. Niech Pan Bóg czcigodnym wiernym błogosławi, czcigodnym Paniom wynagrodzi waszą wytrwałość, obecność modlitwy tu od południa. Idźcie z Bogiem, szczęść Wam Boże. Ad maiorem Dei Gloria.